Nie? Widzę jakąś babę, mam takie...
Czemu w Polsce musi wszystko ten?
Witam w streamerskich newsach. Patrzcie na tą wygłupiającą się lady. Pewnie myśli, że jest taka mega cool robiąc to.
Schowaj lepiej, weź, schowaj się, schowaj się. Schowaj się, kurwa, bo nie przetrawię tego. Nie, schowaj się.
Schowaj się, lamusie, jebany, kurwa, masz kwiatki z tyłu, jakbyś miał piętnaście lat i byłbyś...
Ja mam kwiatki, a ty masz nadwagę, zamknij ryj, kurwa się prujesz.
Ja mam...
No.
Mam się pokazać? Nie,
W ogóle, co u Oliwki Brazil? Muzyki prawie nie, nie nagrywa, bardzo rzadko coś tam wrzuci na swój kanał. Ale ostatnio jest aktywna na streamach u Meduski. I te zboczone jej żarciki.
A nie chcesz loda?
Dziękuję, dzisiaj nie mam ochoty. Co? No co?
Aż padłeś, kur... półki.
<laughs>
Zarzuciłabym na ciebie sidło.
Co to znaczy?
No, że wiesz.
Że co?
Spędziła z tobą trochę więcej czasu sam na sam, bez kamery.
Okej. Kurczę, a kiedy? <laughs>
No, kiedy masz czas. Ja w poniedziałek jeszcze mam studia, a potem jestem free.
Dziwne, że Meduska nie skumał od razu. Nawet na studia chodzi, a to ciekawe. Myślę, że mało kto tego się spodziewał. Jak mówimy o kobietkach, to teraz przechodzimy do Kasix. Można i taniej znaleźć mieszkanko, zależy w jakiej lokalizacji. No chyba że w samym centrum z nowoczesnym remontem. cztery tysiące złotych za dwupokojowe mieszkanie to jest bardzo dużo. To jest nierealnie dużo, bo ponad rok temu spojrzymy na dane, to około dwadzieścia osiem procent ludzi pracowały za najniższą krajową, czyli netto około ponad trzy tysiące złotych. Teraz to jest trochę więcej, ale i tak mało, żeby jednej osobie to mogło wystarczyć na dwupokojowe mieszkanie.
Dwa tysiące na jedzenie, tysiąc na jakieś wyjścia, subskrypcje, Ubery, no to nie mówiąc o jakichś wakacjach, wyjazdach i oszczędzaniu, no to wychodzi, że siedem tysięcy. No, tak bym zakładała. A rachunki? No, no to, to liczę w wynajmie, nie te cztery tysiące.
Jak z rachunkami, to jeszcze więcej wyjdzie, jak dla samego flipera trzeba zapłacić cztery tysiące złotych.
Ja też kiedyś, jak byłam jeszcze w gimnazjum, było pierwsze takie, wiecie, chodzenie z kimś za rękę, całowanie się z kimś, to całowałam się z jednym chłopakiem, który... O Jezus! Wydawało mi się, że on mnie próbuje zjeść, a nie mnie pocałować. A on mówi, stary, why? Ale no dla mnie to na szczęście był tylko taki kolega i później powiedziałam, że no to jednak zostańmy kolegami dalej. I zostaliśmy kolegami, więc yy, nie zjadł mnie na szczęście, ale to było ten, więc dla mnie to było takie... Ja nie próbowałam tego naprawić, tylko ja zaakceptowałam sytuację i się z niej wycofałam.
Firma zerwała współpracę z pewnym streamerem, dlatego że widzowie zaczęli pisać maile do firmy.
A jak pisali wielokrotnie do innych firm, aby nie współpracowali z byłymi pato-youtuberami, to te firmy to miały gdzieś ten, kto wie, ten wie, a jak nie wie, to z łatwością może się dowiedzieć. A oto wypowiedź Kasix na ten temat.
Dzisiaj na Twitterze widziałam, że Bruce miał współpracę przez całe dwie i pół godziny. No bo Bruce miał współpracę z Surfsharkiem, z V P N-em i ogłosił ją na streamie i od ogłoszenia do tego, aż firma zerwała z nim współpracę, minęły dwie i pół godziny. Czemu? Bo widzowie, którzy są mu nieprzychylni, zbombardowali tą firmę mailami o tym, że jest to osoba nieodpowiednia do współpracy i firmy pod takim czymś nie weryfikują, czy to prawda, czy nie, tylko ze strachu się jakby od razu wycofują. No tak jakby mass report, no. Nie dziwi mi się. Kurwa, ja czuję, że to trochę nie fair, w sensie, okej, możesz kogoś lubić albo nie, ale czemu tak kogoś jebać, tak, no nie wiem, no dla mnie to jest takie, trzeba wybitnie sobie zasłużyć, no ale właśnie, może ja o czymś nie wiem, ale czy Bruce sobie czymś wybitnie zasłużył? Że był nękany, stalkowany, nachodzony I R L, że go tak dojeżdżają? Ale co, co świnki, co świnki? Nie, tak jakbyście wy w życiu nigdy nic dziwnego nie wygooglowali. Nie lepiej będzie dla Olka, jak sobie przerwę od Twitcha zrobi. Ale co przerwa mu dać? Ludzie nie dadzą mu spokoju i tak. Oni są, oni są tak zawzięci na niego.
Chłopy warzęchę różową pomylili z gołąbem.
Nie, to na pewno jest z plastiku. Nie stałby kur... prawdziwy gołąb tutaj. To jest ten.
Ej, Ty, to prawdziwe jest.
O kur... mrugnął.
O kurwa.
Kurwa. Ja pierdolę.
Boxdel i jego mądre komentarze.
Dobra dyplomatyczna odpowiedź psycholożki. Ale w momencie, gdy ktoś się ciebie zapyta, ilu mężczyzn było twoją trampoliną.
Nie zawsze...
Podnieśli worek nie z tej strony, no i się wylało, rozlało.
Ja widzę, jak ty trzymasz, ale nie podniesiesz tego, no gdzie... No. No to c***a mówiłem.
Nie wytrzymam.
Ja nie wytrzymam, mam wszystko brudne, jak ja teraz płynę?
No to nie jest śmieszne, no patrz.
A ten wózek w domu to skąd wzięli? Dzinold zaskoczony, że chłop zarabia ponad piętnaście tysięcy złotych.
Ej, czemu ty na Mokotowie mieszkasz tam drogo?
No całkiem spoko, pięć tysięcy tylko.
Masz swoją firmę?
Co?
Ja?
No.
Nie.
No to ile ty kur... zarabiasz, że za chatę pięć koła płacisz?
No, trochę tam zarabiam.
No ile? Z piętnacha?
No trochę więcej.
O ty kur... Ej, to daj ty na skina jakiegoś!
A w komentarz ludzie podejrzewają, że to pewnie jakiś programista albo coś związanego z I T. Ludziska. Pewnie nadal myślą, że zawód programista to jest cool. No, może jest cool, ale pracy prawie nie da się znaleźć. Na przykład ten chłop, który od pół roku próbuje znaleźć pracę jako programista, wysłał ponad siedemdziesiąt C V. A to jest właśnie dziwne, że są, przyjmują, są ogłoszenia pracy. To wygląda tak, jakby te ogłoszenia pracy to było pustki, bo pracy i tak mało kto znajduje przecież. Kolejny post z Reddita, bo właśnie tam siedzi to całe środowisko.
I T programistów przestraszony, że nie mogę znaleźć pracy w I T. No teraz większość osób to nie może znaleźć pracy w branży I T. Studiuję na trzecim roku informatyki i pracuję nad swoim portfolio. Jednak każdego dnia martwi mnie myśl, że mogę zostać bez pracy, bo rynek pracy bardzo nasycony i niestabilny. Rynek jest nasycony. I to jeszcze jak nasycony, to nawet mało powiedziane. Jest teraz to prawie każdy ma komputer. Jeżeli nie każdy ma dostęp do komputera, to każdy ma, żeby nauczyć się programowania, też za dużo rzeczy nie trzeba mieć. W internecie wiedza jest darmowa. Internet też każdy ma, dlatego próg wejścia w tą branżę jest niski. Ale to nie jest główny powód. Czemu tych programistów jest dużo? Jak karaluchów, głównym powodem jest to, że wszędzie trąbi się u programista piętnaście tysięcy złotych. Nawet na wykopie taki. Tak jest specjalny programista piętnaście ka. Przez to wiele ludzi wrzuciło się na to, no i z tego tworzy się szalona konkurencja. Jakby każdy zajmował się tym, co lubi, to by było o wiele lepiej niż to, że rzucają się tam, gdzie słyszeli, że, że tam dużo się zarabia. No a jak mówiliśmy o pieniążkach, to pasuje kolejny temat. Jak Bandura likuje, ile wyciąga z Kika?
Nie wiem, zobaczę, mogę pokazać zresztą. Mam trzysta osiemdziesiąt, trzysta, trzysta siedemdziesiąt. Są dłuższe streamy, nie? Aktywność czatu, jakieś bonusy. No ale k***a, gram w ligę, nie? Jakbym I R L robił, to pewnie bym z siedemset miał. No ale niech się ciepło zrobi.
Nitro o wieżowcach, które miały powstać w Warszawie.
Dziś sytuacja wygląda zupełnie inaczej. Zapomnijcie o futurystycznych kształtach. Nowy projekt, przygotowany przez polską pracownię A P A Wojciechowskiego.
Okej. No i oczywiście, kurwa. Jak, jak przyszła jakaś, jak przyszła jakaś typiara, która kurwa, która potrafi się bawić, to z- zrobiła fajny budynek. Przyszli, kurwa, przy- przyszedł jakiś kurwa, Wojciech, kurwa, i jego pomagierzy, kurwa, który zamiast, jak, jak studiował architekturę, to zamiast się, kurwa, wziąć za to na, na poważnie, kurwa, jarał zioło, kurwa, i postawi jakiegoś kloca jebanego. To od razu, kurwa, widać, że polskie. Ja pierdolę, no.
Ten pierwszy był fajniejszy, taki futurystyczny, a wam jaki się podoba?
No, czy ten Mario to jest do wyburzenia i do postawienia na nowo, bo już kurwa z starym cwelem.
No ten budynek ma ponad trzydzieści lat. A jakie wrażenie wtedy robił, kiedy w Warszawie było mało wieżowców?
No i, i co? I od dwóch lat kurwa papiery leżą i oni się zastanawiają? Jakby co się tu dzieje? Jakby czemu kurwa, w Polsce musi wszystko ten? Zanim ten budynek powstanie, kurwa, to Dubaj by trzeci Dubaj zbudował.
Tylko że trzeba zaznaczyć, że w Dubaju to nawet w nocy budują oni, to tam dzień i noc budują, to dlatego tak szybko wybudowali to wszystko tam. Merghani i jego żarty o małych zarobkach, prawie że minimalna jakby.
Co dałeś dla swojej dziewczyny na walentynki? Nic, człowieku, ona ma cały rok walentynki. Ja zresztą też. Co miałem dać? Ludzie złoci, ja zarabiam pięć tysięcy złotych miesięcznie. Wy myślicie, że to ja muszę na walentynki coś dawać? Jest... A, nie będę mówił nawet, widzowie. Tu jest taki dobrobyt w tym domostwie, że szkoda gadać.
Stan konta też skromny.
czterysta siedemdziesiąt złotych, pozdro. I drugie. Firmowe, firmowe teraz. Teraz firmowe. tysiąc trzysta, ostatni przelew, H T T P W W W total, nie wiem co to za strona. No nie mam, nie mam, bida widzowie, stara bida.
Ale jak spojrzymy na sam content i Insta, to minimalną i skromnością nawet i nie pachnie. Dajcie znać, czy podobało się wam takie podsumowanie newsów streamerskich i napiszcie, o jakiej tematyce chcecie newsy.